No witam, witam was z tej strony Wujek Melek, a to jest kolejny odcinek z Indiana Jones Wielki Krąg. Widzowie, ja sobie tu jeszcze sprawdzam w tych pomieszczeniach, czy coś tutaj nie pominąłem. Ogólnie to jeżeli wam się ta seria podoba, to wiecie co robić. Zostawić suba, łapeczkę w górę, komentarz, będzie mi naprawdę bardzo miło. No i zapraszam was na mojego Discorda, linka macie w opisie tego filmu, a teraz już lecimy. Dobra, nic tutaj ciekawego nie ma, idziemy do włazu. Musimy się dostać do biura Vossa. O, tutaj jeszcze, o, bandaż biorę, oczywiście, zawsze się przyda. Widzowie, musimy znaleźć też również kod do sejfu, który jest poniżej nas. Znaczy poniżej nas. Gdzieś tam na którymś piętrze było. Dobra, otwieramy.
Panie przodem.
Gina, skakaj. Leci z tematem. Ulala, aha, no ta. Ja to mam zaskoczyć? Dobra.
Stanę na czatach, a ty się rozejrzyj, doktorze Jones.
Dokument.
Nie daj się zauważyć. Ha. Dokument nazistowski o pancerniku, który zniknął u wybrzeży Peru.
Raport o zniknięciu. Mhm.
Jakim cudem pancernik po prostu zniknął?
Nie wiem.
Proszę bardzo, nawet sypialnię ma cwaniak. A, szkic.
Równiku?
Dziwne symbole wyryte na kamiennej tablicy. Biorę.
Kolejne symbole. Takie jak na kamieniach i w sekretnym klasztorze.
Coś tutaj może jakieś... Poczekajcie widzowie, może coś tutaj pominąłem. Takie zdjęcie cyknąć. Na przykład temu panu. Nie. O proszę, klucz do aresztu. Dziękuję. Mamy dziennik.
Mam notatnik twojej siostry.
Tak? Wiedziałam, że to Voss stał za jej zniknięciem.
Otwórz. Aha.
Sumeryjskie pismo klinowe, pismo demotyczne, hieroglify. I znowu te symbole. Co je wszystkie łączy?
Sekretne badania Laury. Może odkryła jakiś nowy język.
Mogę zatrzymać notatnik?
No pewnie. Pewnie, że nie. Dobra, bierzemy Indiana. Tutaj jeszcze się coś pojawiło. O, list.
Co my tu mamy?
Drogi... Zapoznałem się z twoim raportem.
Ktoś ma wobec Vossa wysokie oczekiwania.
Książka, czemu tego nie mogę wziąć? Dawaj, sprzedamy to. Nie mogę. Dobra. Co tu jeszcze? Przeszukaj biuro. Jeszcze jakaś jedna rzecz. O! Notatka. Księga rodzaju.
Pomieszanie języków. Co to ma wspólnego z tymi kamieniami?
Jeszcze coś? Bo coś przyjechało.
Chyba coś się tam dzieje.
Muszę znaleźć lepsze ujęcie. Więc to tam poszedł Voss.
Przyjechał Voss. Musimy go śledzić, ustalić, co knuje.
Bo nie mogę przybliżyć, gdzie on jest. Jak przyjechał, jak go tu nie ma. A co oni tak idą tutaj?
Musimy podążać za Vossem.
Zaraz będę.
Kto wie, trzymajcie się. To teraz będzie ciężkie do zrobienia, coś mi się tak wydaje. Na zdrowie! <laughs> Widzowie, tak. To jest to pomieszczenie. Poszlak. Gina, uważaj! No kurde, jeszcze tu kapitan przyszedł. Dajcie, widzowie. Naprawimy to. Zdzielę kapitana.
Kolorowych snów.
Raport. Zabieraj to ciało szybko! Dajesz, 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 dajesz. A czy tu nie jest klucz do tego? Wymagany klucz. Kurde, ale przecież miałem taki klucz. Nie miałem? To jest, widzowie, ja tam muszę się dostać. Dobra. Dobra, widzowie, bo się trochę zaciąłem. Tutaj mamy coś jeszcze na stole. Dokument tajny. Sfinks zlokalizować.
Naziści starają się być skrupulatni, muszę to przyznać.
Dobra, ale widzowie, podążaj za Vossem. To zaraz będziemy za nim podążać, ale mnie zastanawia jeszcze tutaj. Panie generale, gdzie masz ten klucz tutaj do tego? Gina, odsuń się, bo idę. Kobiecino. Tutaj nie wypadł z niego, nie.
Mały nazista.
Dobra, to idziemy dalej. Gdzie my jesteśmy? W takim razie my jesteśmy tutaj. Więc... No, suń się, kobieto! Jeszcze tylko kilka godzin. Mhm. No kurczę, widzowie, mi się wydaje, że w tym pomieszczeniu był safe i go nie ma. Nie wiem, może w innym pomieszczeniu. Dobra, idziemy dalej. Mam jakieś przejście. Trudno, najwyżej tego sejfu nie zrabujemy.
A i co mi tu daje? Gina? Cofnij się. Cofnij się, kobieci, no idziesz tam, do przodu. Co jest grane? Widzowie zaciął. Dobra, koniec gry, komputer mi wybuchł. <laughs> Co to było? Halo? Tutaj zejdziemy? Nie bardzo. Ale tutaj chyba powinniśmy zejść. O tak. Dobra, gdzie jest ten boss? Kurde, serio? Jeszcze patrzę w tą stronę? Kurde. Dobra, poczekajcie. Zrobimy inaczej. Tak nas nie zauważył. <laughs> Debil. Ty, jedzie coś tutaj. A to po drugiej stronie. A Gina gdzie jest? A, Gina utknęła. <laughs> Widzowie, serio. Biorę. Biorę. Tutaj, o. Butelka z lekami, widzowie. No nie. Dawaj, Gina, wysadzimy coś tutaj. Butlę z gazem i... Co to, wychodek? Biorę.
Wer weiß, was unter all dem hier vergraben ist.
Gina, uważaj. Nie widzisz mnie, byczku, nie? Oj, zauważy mnie tak leciutko.
Ich frage mich, ob hier auch Hochprozentiges verkauft wird.
Dobra, widzowie. Gdzie jest ten gościu? Tutaj jest. A weź, że mnie cmoknij. Biorę kasę i idę. No bo tutaj chyba idzie teraz. Poczekajmy, widzowie. Jakby, widzowie, wejść na górę. Zjadę sobie na tej. Może przetestujemy, może wyjdzie.
Ciekawe, czy zauważą. Ty. Cio, Gina.
Was zum Teufel war das eben?
Kurde. Dobra, gdzie my jesteśmy? Widzowie, aż mi się ciepło zrobiło. Ciuch, ciuch. Dobra. Widzowie, chyba się udało. O, Gina. Gina. Czekajcie, widzowie. Dobrze to idę? Widzowie, ta gra jest super. Ja muszę się skradać, a Gina sobie chodzi tak, oj. Dobra, ale my jesteśmy, musimy tam iść. Czyli nie trafiliśmy dobrze. Czyli tutaj jest więzienie, tak?
Voss ist ein gründlicher Mensch. Bleiben so lange wie... Komisch.
Czemu się przebrałem? Halo. A myślałem, że to jakaś karteczka jest, a tutaj nic. Dobra, widzowie, tutaj mamy, dobra, zaraz zobaczymy. Giny nie ma. Tutaj nikogo nie ma. Dajesz, wyrywasz. Jest i Gina. Ostrożnie.
Sie sagten, Sie würden ihn verhören.
No to przesłuchał.
Er ist tot.
Ich habe ihn verhört. Er hat nichts gesagt. Also ist er jetzt tot.
Ich habe Ihre unglaubliche Unfähigkeit aus Respekt zum Führer toleriert.
Pobijam się 100%.
Das grenzt an Hoch.
Dwie alfy się spotkały.
Mir untersteht die gesamte Wehrmacht. Ich könnte sie hier und jetzt erschießen und keiner würde es hinterfragen. Also hinterfragen auch Sie nicht meine Hingabe zum Führer!
Zastrzel go.
Faszinierend.
Fascynujące.
Wo waren die Affengeräusche? Um Ihren peinlichen Versuch, Dominanz zu zeigen, zu unterstreichen.
Der Riese war unsere einzige Möglichkeit, die Traumstele zu öffnen. Und Sie, Oberst Ganz, haben ihn getötet. Wie wollen Sie das wieder gut machen, Sie Schimpanse? Hoffen Sie darauf, dass Ihnen die Lösung aus heiterem Himmel auf den Kopf
Oj, będzie bitka? To wie, co się stało?
Indiana Jones.
Voss?
Co ty tu robisz?
Co ty tu robisz?
Postanowiłem wpaść.
Dawno się nie widzieliśmy, Indiana. Brakowało mi naszych rozmów.
Ja nie tęskniłem. Pilnuj go.
Gdzie jest doktor Lombardi, Voss?
Och, racja. Wspominała, że ma siostrę. Dostrzegam.
Usuń opaskę. O.
Przybyła pani, aby ją uratować?
Dobra, widzowie, poczekajcie. Wstawaj, byczku!
Draniu.
Ty draniu.
Oślepienie. Forma samoumartwiania.
Poczekajcie.
Lub ofiara, by osiągnąć oświecenie.
Gdzieś w tym miejscu musi być numer do sejfu. 100% mówię wam, widzowie.
Prowadziłeś ich prosto do Watykanu, co?
A co doprowadziło tutaj ciebie, doktorze Jones? Wiem, nie mów. Chodzi o kobietę, tak? Zawsze chodzi o kobietę, racja?
Nie bądź niedorzeczny.
Porzuciłeś ją ze złamanym sercem, prawda? I dlaczego? Bałeś się zostać mężem? Ojcem? Och, czyli bałeś się, że zmienisz się we własnego ojca.
Baw się w swoje gierki ile chcesz, Voss. Nie mnie mają na muszce.
Dobra. Szukamy dalej. Widzowie, gdzieś tutaj musi być ten numer do tego sejfu. O. No ta.
Słyszałem, że Belloq zwinął ci sprzed nosa twoje największe znalezisko. Aszaninkański bożek płodności.
Czacza pojasów. I nie martw się, odzyskam go.
Widzisz mnie? <laughs> Dobra, on sobie niech sobie stoi, znaczy klęczy na tych nóżkach. Dobra. Tutaj nic ciekawego już chyba nie znajdę. Tutaj nie mogę przejść, dobra. No to widzowie, no to idziemy tutaj do zwłok.
Widziałem cię na swoim wykładzie w Wiedniu. Podobał ci się?
Nie pamiętam.
Olbrzym.
Przypominają egipskie hieroglify, ale...
<laughs> Tak. Proszę o opinię eksperta, doktorze Jones. Może to archaiczny sumeryjski.
To nie jest pismo klinowe.
Jednak przypomina pismo sylabiczne, a nie abjad. Mam rację?
Wyraźnie widać tu w pełni figuratywny ideogram. Oślepłeś?
W porządku. W takim razie jak wyjaśnisz trójkątne linie? <laughs> To wykracza poza twoje zrozumienie, doktorze Jones.
Archaiczny sumeryjski poprzedza najstarsze znane egipskie hieroglify o wieki, ty!
Baranie.
To język Adamowy. Prawda?
Adamowy?
Według legend język Adamowy był pierwszym językiem danym ludziom przez Boga. To pewnie nad tym pracowała twoja siostra.
Gdzie jest Laura?
Raczej niech sobie pani zada pytanie o to, kim jest Laura.
Mów, gdzie zabrałeś moją siostrę.
Proszę pamiętać o Lex Parsimonie. Należy zawsze wybierać wyjaśnienie o najmniejszej liczbie założeń.
Niczego nie zakładam. Gadaj, gdzie ona jest, bo wpakuję ci kulkę prosto w brzuch.
Zakłada pani, że ona nie dołączyła do mnie z własnej woli. Zakłada pani, że ona chce, aby ją pani odnalazła. A jedyne założenie, które powinna pani przyjąć, jest takie, że ona jest szczęśliwa, pracując dla mnie.
Dawaj go. Spalimy go na stosie.
Skupiłem na sobie ich niepodzielną uwagę. Więc może pan działać.
Łap pistolet!
O, będzie wojna. Aha, no ta. Będzie walka z bossem. O tak. <laughs> Przywalił. No ta. Indiana, wstawaj. O nie.
Zabiłem wielu takich jak ty.
Hej!
Jak się rzucił. O nie. <laughs> Co to jest? Co się widzowie dzieje? O tak. Zabij go.
Sie haben mir das Leben gerettet.
Bitte Sie, Oberst. Ich leiste immer meinen Dienst fürs Vaterland.
Dennoch stehe ich in Ihrer Schuld.
Tun Sie mir einen Gefallen. Versammeln Sie die Männer, rufen Sie die Knochensäger und legen Sie diese Eindringlinge in Ketten.
Piłę do kości?
Herr Sturmbannführer!
Mam lepszy pomysł.
Indiana, wstałeś? Dawaj, dawaj, dawaj! Uciekamy stąd.
Jeśli, broń Boże, wszystko pójdzie z dymem, droga, którą wejdziecie, będzie odcięta. Pozostanie wam tylko ten tunel. To jedyne wyjście. Będę tam czekać, by was wyprowadzić.
Szybko. Musimy się stąd wynosić.
Ja...
No pasuje mu.
Gdyby się ocknęli.
Chyba musimy znaleźć to wyjście, o którym mówiła Nawal.
Dobra, widzowie. O, znajdźka.
No dobrze.
Przejdźmy tędy. Mogę otworzyć ten zamek.
Nie da się przemówić Vossowi do rozsądku.
Otwieraj zamek. Witam, witam.
O, o.
Mamy problem.
Jest tu świetnie.
No skacz. Wow, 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 spokojnie. Dawaj, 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 biegniemy. Ale macie cela. No trofrze mnie w końcu. <laughs> No ta, aleś narobiła. No zasypała nas. No głupia baba. Wyjdź z tunelu. O, coś widzę. Czekaj, czekaj, gdzie my jesteśmy? A tu dobra, idziemy. Żyję.
Jesteś cały, doktorze Jones.
Nie.
Omal nas nie zabiłaś!
Musiałam coś zrobić, aby powstrzymać nazistów. Gdzie jest Gina?
Gina!
Gina!
Gdzie jesteś, Gina?
Gina, krzyknij, jeśli nas słyszysz!
A czy my w dobrą stronę wychodzimy? No, bierz te buty. Śmierdzące buty.
Halo!
Tutaj jestem!
A jest.
Doktorze Jones, tutaj! Nawal, wszystko w porządku?
Ach, nic mi nie jest, Gina. Widzisz jakieś wyjście?
Chyba tak! Z boku jest przejście!
Jesteś w tunelu wyjściowym, więc po prostu idź cały czas przed siebie. Ja i doktor Jones znajdziemy inne przejście.
Uważajcie! Zobaczymy się w namiocie!
Dobrze.
Cóż, poszukajmy stąd jakiegoś wyjścia.
Prowadź.
Jakieś przejście tutaj.
Jakieś przejście tutaj. To chodźmy. Nic tu nie ma.
Ciasne to przejście.
Oj, tam damy radę. Kobiecino. Aha, nie podoba mi się to przejście. Że tu są hełmy nazistów. I taka cisza nastała.
Podoba się panu, doktorze Jones?
No nie bardzo.
Kto? Gina? Ha, jasne. Podoba mi się, gdy ktoś nie da. Na zdrowie.
Na zdrowie. A psik! No my tutaj... Gdzie my jesteśmy?
Nasypało mi się pył do oczu.
Gdzie my jesteśmy? A, dobra. Zdjęcie. Czas na zdjęcie.
To wygląda na wejście do jakiejś...
Wejście do świątyni.
Może warto pójść tędy.
No idziemy tędy, kobiecino.
Wos tu nie próżnował.
Posążek Ra. Pewnie to tu stworzono tamtą odbitkę, nie sądzi pan?
Te hieroglify powstały za panowania Totmesa IV. 1000 lat po śmierci Cheopsa.
Coś tam wystaje. Wąż?
Witaj, skarbeńku.
Ha!
O, proszę spojrzeć, doktorze Jones. Jaki on słodki.
Podziękuję chyba za takie atrakcje.
Osobiście wolę psy.
I koty.
Co tu jest napisane?
Tu jest napisane, że macie zostawić suba. Wujkowi Melkowi.
Strażnicy poprzysięgli strzec daru bogów i dziedzictwa faraona Cheopsa.
Darem musi być posążek.
Strażnicy. Olbrzymi strażnicy. To zakon Nefilimów. Zakon Nefilimów współpracujący z Egipcjanami. Tysiące lat przed powstaniem chrześcijaństwa. Tylko strażnicy mogą nosić klucz do enigmy. Horem Achet.
Horus na horyzoncie.
Czczony pod postacią
Sfinksa!
i otwierać drogę do schronienia. To musi być odniesienie do steli snu.
Tego właśnie poszukiwał Voss. Sposobu na otwarcie steli snu.
Nie otwarcie. Rozwiązanie. To nie jest fizyczny klucz. To tatuaż.
Tatuaż?
Stela snu jest zaszyfrowana. Tatuaż Nefilimów, strażników, musi być kluczem, który pozwala złamać ten szyfr. I przez cały ten czas był pod nosem Vossa. Teraz zostało tylko odwiedzić Sfinksa.
Nic z tego nie rozumiem. Oho, już się boję tego tatuażu. Pewnie znowu jakaś kolejna zagadka.
Czy opowiadałam panu o trwających właśnie wykopaliskach w południowej Ameryce, które sponsoruję?
Nie.
Zaginione miasto Majów.
Nic nie widzę przez te światło.
Mnóstwo wspaniałych odkryć.
Uwielbiam Amerykę Południową.
Gdzie my jesteśmy?
Czy kojarzy pani bożka płodności Chachapoyasów, widzianego ostatnio w rękach Renem znanej cmentarnej?
Wykopaliska w świątyni. Kurczę, widzowie, tyle już odcinka jest?
Zamierzam zorganizować wyprawę, aby odzyskać ten artefakt i zastanawiam się, czy nie byłaby pani... Byłbym bardzo wdzięczny.
Gdzie moja zapalniczka? Lady Nawal. Nawal.
Ta ściana jest tu osłabiona. To może być nasze wyjście.
Dawaj.
Hey, raus da!
أنا آسفة، أنا ضيعت، ما كانش قصدي.
Mit Eindringlingen machen wir kurzen Prozess.
Dawaj go do tej dziury. Aha. Albo i nie.
Dziękuję, doktorze Jones. Cóż, lepiej wrócę do namiotu. Proszę, się wróciła.
No, lepiej tak będzie.
Jak poznała pani siostrę Giny?
Jak poznałam siostrę Giny? Spotkałyśmy się na wykopaliskach w Sakkarze. Była czarującą kobietą. Cała w kurzu. Odczytując w grobowcu inskrypcję sprzed 3000 lat. Przepiękna. I sprytna jak lis.
Wiele słyszałem na temat jej pracy.
Tak, to pasja jej życia. Nie czas na wspominki.
Może wkrótce ją poznamy.
Proszę coś z tym zrobić. Hm?
Zepchaj go do tej jaskini i tyle. O tak. No zrobiłem. Byczku, no wstawaj, że... Mogę tu wejść jeszcze? Dokładnie. Nie wejdę. Dobra widzowie, no to w tym miejscu kończymy ten odcinek. Widzimy się w następnym. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, papatki, hej jo.